Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izak i przed wami odcinek z W W E, na który czekaliście, czyli pojedynek babeczek, oczywiście w składzie Izak and Rojo.
E, witamy Was, kochani, bardzo serdecznie. Kolejny dowód na to, że kiedyś chcieliśmy być kobietami i gdyby to się kiedyś udało, pewnie razem z Izakiem cały dzień stalibyśmy przed lustrem, bawiąc się cycochami. Tak będzie również dzisiaj, ale na ringu. Witaj, Piotrze.
Tak, dokładnie. Prawdopodobnie umarlibyśmy z głodu, bo nie mielibyśmy czasu na jedzenie, ale to byłyby piękne dwa dni życia.
Ale to była cudowna śmierć po prostu.
Dokładnie.
Moi drodzy, Dana Brooke and Eva Maria.
Tak, ja myślę, że już z tą Ewą chyba wcześniej grałem. Ja myślę, że to już jest taki nasz dłuższy, dłuższy związek mój z Ewą, ewidentnie.
Też mam wrażenie. Tak. Ja sobie wybrałem Storm z X-Menów.
Tylko że taką powiększoną troszeczkę, że tak powiem, po, po operacjach kilku.
Taką, taką, taką mocniejszą.
Dokładnie. Nie, to się trochę cykam, słuchajcie, bo, bo gramy sobie z tymi pannami, którymi się będziemy za chwilę okładać, a Paulinka została w domu, bo nie poszła do pracy, bo chora.
Dobra. Tak. Mm.
Więc to, to no, jest Dana Brooke, która się tutaj nam pręży.
O kurde. To jest... Gdyby, gdyby potężna ciężarówka czterdziestokołowa mogła być kobietą, to byłaby to ona.
No nieźle, ale żeś se wybrał.
No. Głodnemu chleb na myśli.
Uff, tak chciałem nawet powiedzieć na początku w sumie, że teraz będzie taki specjalny odcinek z W W E dla wszystkich naszych widzek, no bo się będą biły dziewczyny, ale ja myślę, że to jednak zupełnie nie dla, nie dla widzek, tylko wciąż dla facetów, także...
Tak, tak. Coś tam się popieprzyły targety dzisiaj, mam wrażenie.
Tak, także słuchajcie, jak są mężczyźni, którzy wolą oglądać jednak pojedynek, pojedynki babeczek, a nie mężczyzn, to zostawcie kciuka w górę.
Mm. Dokładnie. Ty patrz, ale jak na swoje gabarety, to całkiem zwinna.
O ku... no patrz! Jakie w ogóle potrafię sztuczki robić.
No. No.
No nieźle.
Niech żyje botoks. Nieważne gdzie.
Dokładnie.
Tam, gdzie chcesz.
No pachy ogolone, przygotowane do pojedynku.
Jest okej. Ona ma większe łapy od nas chyba, kurde, mam wrażenie.
No obawiam się właśnie, że tak. Wiesz co, ja ostatnio sobie mierzyłem właśnie rozmiary, to jestem załamany, nie?
Mm.
Już, już miałem w bicepsie trzydzieści dziewięć, a teraz trzydzieści cztery, to już nawet nie ma co mówić o rozmiarze w bicepsie.
Mm. O.
Wracam na siłownię, kurde, bo jest mi smutno i źle.
Tak, jak wyzdrowiejesz, jak ci Paulina da szansę.
Nawet chyba jak nie wyzdrowieję, nie wiem, zaraz chyba pójdę. <laughs> Jak patrzę na ten pojedynek, to obawiam się, że...
O. Twoja ma świetną stylówę, ci powiem.
Ulala! Oj tak!
To jest...
Oj, nie, no to jest Ewa.
To jest... To jest dobra kolorystyka.
Oj, wiedziałem kogo wybrać. Wiedziałem kogo wybrać, nie, jest dobrze, jest dobrze!
E, fajna, jest dobra, jest dobra.
Bardzo brzydka jest ta dziewczyna, kochanie.
To, tą bym liznął w ringa, bez kitu, nie?
Ona jest bardzo brzydka. Ale zobacz, jaki ma płaszczyk. To chodź zobacz, jaki ma ładny płaszcz.
Nie, płaszcz ma świetny.
Zobacz, jak sobie ładny... Zobacz, gust mam, zobacz, powiedz. Gdzież to jest moja pani. Raczej moja, moja wybranka, raczej moja ba babka, no, moja, moja zawodniczka, którą będę walczył.
Twój awatar, kochanie.
No tak właśnie.
Serio? To jest kobieta, która ci się podoba?
Nie, nie.
Yy, płaszcz, płaszcz, płaszcz.
Nie, bo ona miała duże mięśnie i wiedziałem, że będzie po prostu biła mocniej.
Duże mięśnie.
Dlatego ją wybrałem. Duże mięśnie, tak chodziło o mięśnie. O mięśnie w bicepsach.
Ja myślę jednak, że naprawdę postawiłeś na bezpieczeństwo.
Oczywiście, że tak.
Oh. You selling?
No właśnie.
You buying?
Nie no, płaszczyk ma ładny. Ja myślę, że po tych cutscenkach w ogóle z, pre z prezentacją naszych panienek możemy skończyć materiał w sumie. Teraz wyjdźmy, wyjdźmy z gry, wybierzmy teraz nowe i zróbmy dokładnie to samo.
Tak, tak, ja myślę, że materiał zrobiony. Nikt by nam nie zarzucił, że nie potrafimy w to grać.
Dokładnie. Właśnie, słuchajcie, bo ja, ja wiem, że my nie jesteśmy specjalistami w to, ale wie, wierzcie mi, my łącznie graliśmy w ten W W E we wszystkie części łącznie może z dwie godziny, nie?
Tak.
Więc musicie zrozumieć, że nie znamy całej klawiszologii, wszystkich kombosów i tak dalej, bo tu nie o to chodzi, tu chodzi o dobrą zabawę, a my się, jak widzicie, dobrze bawimy i mam nadzieję, że wy też się będziecie dobrze przy tym bawić.
Fatale is looking to claim another victim.
Yeah, this is a marquee match with a lot of pride and professional reputation all on the line.
O kurde.
The greatest sports entertainment in the world.
O Jezus, nie, dobra, zaczyna się. Nie no, nie rób mi takiej krzywdy, ty.
But no matter what we say outside the ring, it doesn't matter as much as what happens inside that ring.
<laughs> To było straszne.
O, o nie!
O, oż ty.
Ale teraz to przesadziłeś, nie?
Ale ktoś powiedział, żebyśmy nie robili od razu pinowania na początku rundy. To jest bez sensu.
Tak, czytam ten komentarz też.
Tak.
How do you sum up Dana Brooks' performance on display?
No i leżysz teraz.
She's certainly a force, Michael.
No to, to, no, no, mówiliśmy, no,
O Jezu, to ja już, ja już cię łapię.
Who she's in the ring.
że,
Oh, she's not going away yet.
że ty tracisz bardzo dużo staminy, wiesz, jak zaczynasz.
No, she's not. She's staying in this match. That strike was strategically placed on her
Tak?
Mhm.
opponent.
O, teraz jak poszło!
Jezu, jakie tyranie.
Ale to było dobre. No już, u, już uciekasz. Chodź tu. Co ty do, do kuchni uciekasz? <laughs> Zostawiłeś czajnik na gazie?
Słuchaj, ja, ja sobie robię rundkę, wiesz.
<laughs> Gdzie ty? Zostawiłeś kółeczko dookoła? Nie, teraz walczysz o kondycji.
Ja, czekaj, krzyku.
Nie no, faktycznie powiem ci, że teraz z tej kamery, to patrząc na twoją uwagę, to, to może by ci się przydało trochę ruchu.
A model turned W W E diva, Eva Marie certainly
Proszę, o Jezu, tak.
Gdzie ty idziesz, ty?
no problem turning heads when
<laughs> Dokąd ty idziesz?
Yeah, and backstage too, Cole. I swear it's amazing that more of
Wracaj tu.
Czekaj, można, można rzucić tym dzieckiem?
the guys don't get whiplash the way they do when Eva Marie walks by.
<laughs> Nie, nie no, ja myślę, że ta pani będzie świetną mamą. <laughs> Że można rzucić tym dzieckiem?
Tak, taka troszeczkę czarna mama Stiflera, mam wrażenie.
No i chodź tutaj.
And she's back in the ring now.
Dobra.
Wow.
O ty cholero, ty!
She had that move in her repertoire.
Ale... Uhuhu! No, teraz się nie udało, ci powiem. Ała.
That might have hurt her ego more than anything else. You know, the guy Guys aren't the only ones that have noticed Eva Marie's style.
Oj, coś będzie.
O, to jest dobre!
Jaki piękny!
Jest taka przerażona, zobacz. Zaraz, zaraz ci botoks wypłynie, ty.
O Jezu, o nie!
I think it's fair to say that it's oftentimes led to some jealousy.
Wepchniesz mi z powrotem, wiesz. Jak tu idealnie.
Oh yeah! Oh yeah! To było dobre.
Tylko to potrafisz, tylko na tyle cię stać. O nie, o jest.
Dirty pin. O, patrz, ale ci robię, zobacz jak ci robię. O kurde.
Nie! Nie, no bez sensu, no to jest tak straszne po prostu.
O, to była dobra kamera.
Ja to kocham komentować, lubię w to grać, ale nienawidzę po prostu tego sterowania.
Ale dostaliśmy tylko dwie gwiazdki za ten mecz, zobacz. Za szybko chyba żeśmy to skończyli. To było słabe widowisko.
Chyba tak, to było słabe widowisko.
Znaczy może byłoby lepsze, gdybyś nie uciekł na trzy czwarte walki poza ring i nie, i nie integrował się z publicznością, ale to jest cały Rojo. On po prostu kocha widzów, słuchajcie. On poszedł z nimi przebić piąteczki. To nic, że tam czeka na niego walka, ale poszedł rozdać trzy autografy, zrobić sobie dwa selfie, po czym wrócił do walki i przegrał. To jest cały Rojo, nie?
Nie, ja po prostu chciałem zobaczyć, czy tymi dzieciakami można rzucać. To, Rojson to jest wrestling, tu, tu nie dajesz w Explore.
<laughs> No, tak Rojo jak zawsze chciał pójść w Explore.
Dobra, żarty żartami, ja robię rematch, spoko.
A myślimy, nie, to prawie to lobby, bo trzeba wybrać sobie nowe babki teraz, nie?
Ale ja ty, myśmy tymi babami nic nie zaprezentowali. No chcesz wybrać inne baby?
No ja mogę tą samą, ona mi się podoba, ta moja ulubiona jest baba tutaj.
No to kurde, Space On.
No to proszę bardzo, to jestem gotowy. Ja mogę, e Ewą to ja zawsze.
Dobrze. Tylko zapomniałem cię przymutować. To jest straszne, przecież ja już cię na początku zmutowałem, gra powinna to zapisać, a za każdym razem, kiedy wracamy do lobby, muszę cię mutować.
Ale to jest chyba, w każdej części jest tak dokładnie tak samo, nie?
Aha, aha. Dobra, to escape'em możemy to zrobić, bo to jest to sama prezentacja będzie.
Może to jak właśnie, jak, jak robił tą grę, to wiesz, to przy każdej części właśnie taką, a może dodajmy trzy nowe postacie, zmieńmy z szesnaście na siedemnaście i sprzedajmy to za pięćdziesiąt euro! To jest dobry pomysł, John!
Say they sure know how to have a
I tak wypuszczałem kolejne gry.
Dokładnie. Dokładnie. Nie, ale strasznie mi się podoba soundtrack w tej grze. W tej odsłonie jest genialny.
Ale... Ale powiem ci, że tak jak na przykład, nie wiem, jak są FIFA czy PESy na przykład i zawsze jest ten, to taki, takie intro, jak wchodzą zawodnicy na, na boisko i tak dalej, zawsze klikam ten sam przycisk, żeby to wszystko ominąć, nie?
Tak.
Chyba nigdy nie obejrzałem całego takiego intro przed meczem do końca, chyba że wychodzimy do toalety. A tutaj, a, a tutaj, a tutaj jakoś tak nie chcę tego, nie chcę tego tak przewijać, tak paradoksalnie to nie chcę.
A dlaczego są fajne niektóre walki, były świetne. Słuchaj, co ty teraz widzisz? Ja widzę zniecierpliwionych fanów na trybunach. Coś ci się sfrizowało, czy jak tam u ciebie?
Nie, nie, ja widzę cały czas twoją panią tańczącą, prezentującą muskuły.
Ojejku. To, to, to nie, to ja, mi się sfrizowało.
To niedobrze mówisz. Niedobrze jest w takim razie.
To zobaczymy.
Chyba że ty nacisnąłeś jakieś przewinięcie na przykład, a, mi, a ja nie i może dlatego. Teraz coś?
Aha, no pewnie tak. No nie wiem, spróbuj kliknąć spację albo escape.
Teraz idzie Ewa.
No <laughs> to ale to już widzieli, no.
Idzie Ewa. No już to wiedzieliśmy, ale... Ewa jest super.
Proszę.
Ja sobie muszę sprawdzić w internecie później chyba. To przewijam to w takim razie. Zobaczymy, może się uda szybciej przy...
O, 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 dziękuję, udało się.
O, właśnie. Proszę bardzo.
Dobra.
Teraz, lecimy.
And the turnbuckle does the damage.
Aha. <laughs> Jak się wściekła, patrz!
Interesting move here, taking the match to the outside.
O, o, o.
Interesting and dangerous.
O, teraz to było dobre!
Ho, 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 ho.
To było dobre!
To już na dzień dobry mamy jedną gwiazdkę za ten, za tą akcję.
O ty cholero, ty!
Look at being delivered to the back.
O ty żmijo, ty! <laughs> Ta twoja to ma jakiś problem z równowagą, ci powiem.
To było tak smutne, kurwa.
What's your take on Dana Brooke tonight?
I really like what she brings to the table here tonight, Michael. But if I'm being completely honest, this one's just too close to call.
Co ja robię teraz?
O.
Both of these divas are amazing.
O ty!
You know, the W W E is without a doubt the best bargain in sports entertainment in the entire world.
O kurde, ty! No już i znowu autografy. Znowu sobie. Patrz, widziałeś, że musi zdjęcie, zobacz. Zobacz ten mały, jaki, jaki za palcem siedzi, zobacz, jaki zadowolony. Ty koledzy w szkole nie uwierzą, nie?
Model turned W W E diva. Eva Marie certainly has no problem turning heads when she's inside the ring.
Yeah, and backstage too, Cole. I swear it's amazing that
O kurde.
O, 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 to w tą stronę dobrze poszło.
more of the guys don't get whiplash the way they turn their heads when Eva Marie walks by.
Dobra, bo trzeba wracać na ring, ty, bo... To już dziewięć.
Tak. No nie będzie dużo gwiazdek.
Eva Marie did it.
Co, what?
E...
Eva Marie got a huge win.
Szybko poszło? Bo ty byłeś dłużej poza ringiem, nie?
Jacy my jesteśmy żałośni w ogóle.
Półtora, nie, dobra, robimy jeszcze jeden rematch i teraz robimy to na trzy gwiazdki minimum. No bo Rojo znowu poszedł robić sobie zdjęcia i odradzać autografy, nie?
To jest, to jest kurwa dramat.
Znowu. Tak jak pod ostatnim odcinkiem pisali nam, że nie potrafimy w to grać, tak teraz to się dopiero zacznie, nie?
The bell is rung, and the flame-haired femme fatale is looking to claim another victory.
O, zaczęło się.
O.
Oh, you're right. And there's nothing like a little W W
Jak przeskoczyłeś nade mną, jak z gracją, jak sarenka. <laughs> No i znowu problem z równowagą.
Two superstars going head-to-head. I love it. But hey, the
Ale ona szybko wstaje po tej akcji.
Kurde, blade, no.
fans here in Sin City are here to celebrate the spectacle, which is the W W E. And so are we.
No, nie, ale, ale nie we włos, nie, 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 nie po włosach ty, no.
O!
How do you sum up Dana Brooke's performance as of late?
O!
She's certainly a force, Michael. We have to remember who she's
Teraz, kurde, moja, moja kolej.
Nie,
in the ring there with.
O ty, o ty.
nie, nie, właśnie nie.
Neither of these girls are pushovers.
O ty, o w końcu trafiłeś zaraz tym swoim signature move'em takim.
It's matchups like this that make the W W E the most popular spectacle.
O kurde, ty. Chyba sprawdzałeś kombosy w internecie.
To musi.
Zaraz mi jakieś fatality zrobisz i wyrwiesz mi głowę.
Dana Brooks.
O!
O ty cholero, ty w ogóle co jakie ty rzeczy mi robisz?
O kurde, o kurde.
Ja pierniczę.
Oh, no. She's in a bad way now.
No nie, no super. <laughs>
She's going all out. This is bad.
No kidding. How
Looking for the quick
Dongle to dongle.
Chociaż kurde.
Dongle to dongle. Ach.
Nie no, bezczelny. No jak too late, przecież kliknąłem idealnie.
Skręć jej kark. Tak, zrób to.
O Boże, nie.
Wyrwij kręgosłup.
Nie, nie, może nie rób, nie, nie wyrywaj mi głowy!
Diva. Eva Marie certainly has no problem turning
Ona będzie mi potrzebna.
Do it!
heads when she's inside the ring.
A jest taki dowcip o żołnierzach.
Yeah, and backstage too, Cole. I swear it's amazing that more of the guys don't get
Ja nie wiem, czy ci kiedyś opowiadałem, ale to...
Ale to jest cały Izak. Ja się tu produkuję, on wstanie, da mi raz w mordę i przegram koniec.
whiplash the way they turn their heads when Eva Marie walks by.
To, to...
Nie, ja, na przykład, ja nawet nie mogę wstać, nie?
She's gonna be able to stand after that.
Ja leżę.
No nie, no nawet nie mogę kliknąć. Znowu mi wygi- No nie, no znowu mi...
Ja, to jest straszny cios.
Ja nie mogę nawet wstać.
Made.
To jest tak straszny cios po prostu.
And you can't help but wonder how much of this she can sustain. Well, she's certainly not in a great spot, but I'm not prepared to declare her the loser just yet.
Dobra, pomogę ci. O! Co to było?
Well, it looks to me like her opponent is doing a great job of keeping that oversized ego of hers in check.
No żeż kurde. Too fast, no nie wierzę. No co ty mi robisz w ogóle?
O, co? Ej, co, co to było?
You know, the guys aren't the only ones that have noticed Eva Marie's stunning
O kurde.
Jaki pipsy, o kurde.
characteristics as she returns
Nie, co ty, zobacz, już ja już mdleję.
A pamiętasz tą akcję z pałką?
desire. And I think it's fair to say that it's oftentimes led to some jealousy.
Z jaką pałką?
Co graliśmy baba, babkami, jedna drugiej tą pałką walnęła w, w samą głowę i ona padła jak długa. Pamiętasz to? To było tak, to było tak chore.
To już było dawno temu, kurde, to nie pamiętam. Chociaż nie, no było coś faktycznie z pałką. Nie, co ty mi... O kurde, ty!
Oh, you're not gonna last long here. No, it's time to fight out or tap out, King. Wait a minute. She escapes the hold.
Nie, to jest... Ach.
No jak too late? No nie mogę nic zrobić w ogóle w tej walce.
Dangerous.
Ja pierniczę.
O, <laughs> jaki w ogóle ten!
O kurde. Nie, w ogóle...
Stary!
Ja pierdzielę, jestem zniszczony.
Oh, just barely in time. That was close, you gotta admit. Man, this girl's resolve never ceases to amaze me.
E, czemu jeszcze żyję? Trafiłem?
Cole, you can't blame some of the girls for being jealous of
Tak, musiałeś to trafić, no.
Jezu, jeszcze wylałem mi poza ring w ogóle, Boże.
Eva Marie. They would kill for the opportunity to ring announce. Yet, when it's given to Eva Marie, she flips it.
Ja leżę, nie? Ale zostałem zniszczony.
I can see how that would be upsetting.
Okej, chcę coś sprawdzić.
Co, w sędziego chcesz? O, o, teraz była dobra kamerka.
Dobra, o, o.
Oh, she's back in now.
No serio? Serio już? Już? Kurde, musisz mi tak robić? No nie, no to jest...
And the pin is broken.
Ja pierdzielę. To cwaniaku.
Rope break.
And the shoulders up now.
Bo, wiesz co, bo, bo rope break to jest wtedy, kiedy dotykasz tego, nie?
That's nice. Somehow, she's still in this matchup.
Tak, tak, chyba tak.
And the shoulders up now. That's a kick.
Ja nie wierzę.
Ja pierniczę, nie wierzę, co się dzieje.
Oh, you're not gonna beat her that easily.
Ja muszę ci chociaż raz ci muszę trafić chociaż, bo przecież to jest niemożliwe, stary. Ty teraz to mnie tak, tak mnie niszczysz, stary, w tej walce, że Jezus.
Kręci ten tak. O!
She's going to need a miracle if she
Ja naprawdę, aż mnie dupa boli
O!
wants back in this one.
po tym, no.
She may have just hit a wall here.
Nie, no nie mogę.
That may be true, but I've seen her come back from worse in the past.
Ale patrz, połączenie naszych włosów to jest dosyć patriotyczny klimat, nie sądzisz?
Yeah. Things are... King, can she do it here? This may be it.
No to prawda, faktycznie.
Polska flaga.
She appears to be extra slow regaining her base.
Jeszcze coś myślę zrobić, jeszcze. Aha, teraz też... Wyczyścić też moją matę, tak? Jeszcze ci mało.
Cole, will she win it here? I think so.
Ja pierdzielę.
A ty w ogóle się, w ogóle się nie zmęczyłeś, nie?
Co?
Ja jestem tak zniszczony, stary.
Tak, ja...
King, can she do it here? This may be it.
No wstawaj chociaż, kurde, chociaż raz i przydrznij, no.
Cole, will she win it here? I
So.
Ach, no nie.
A komentatorzy w szoku, oni już myśleli, że jest po walce. Jak? To niemożliwe!
Jak to? Niemożliwe, kurwa! Ja, ja, ja...
O!
Oż ty!
Teraz!
Powraca.
Eva Marie is
O! Come on! Teraz!
Oh, that's called going down and staying down. Oh, good night.
There's some serious power right there. Oh, man, off the ropes.
No serio? No nie wierzę, no. Kurde blade i spóźniłem się.
Dana.
Oh, wait, nice reversal.
A, ale myślę, że dajemy dobre show, mimo wszystko.
God, there's nothing accurate about that attempted offense.
O kurde.
Oh, you're being too kind.
A się wkurwił.
Tak jest, teraz, teraz! Woohoo! Oh yeah!
So she slipped a bit, please. There's no need to panic. She's okay.
No to za great move! Nie!
Eva Marie is taking full control right now.
Tak jest.
For some competitors, part of their strategy is to demean their opponent.
No przepraszam, ej.
That a move like that says it all.
Yeah, you're just trying to embarrass
Teraz moja kolej.
You can see the pain on
Zauważyłem, zauważyłem.
Teraz moja kolej.
No nie, nie.
slam.
Aż się zmęczyłem.
A, spokojnie, spokojnie.
Look at her here. She's just reveling the opportunity to make a mockery of her opponent.
Oh, I love it when she gets this kind of...
O ty choleroty.
She gets
Oż ty!
O ty choleroty.
Kontra.
look out.
Kurde, zostałem teraz... Ju- już?
Can she do it here? This may be it. One.
No nie wierzę.
Ja tu byłem gotowy.
She's having a real hard time getting back to her feet.
I znowu?
Dig, dig down deep.
Cole, this could do it. I think so.
Dig down deep.
O kurde. No nie!
Nie wierzę!
No nie! No nie!
Pierwszy rok!
<laughs> Ale nie, no zasłużone zwycięstwo. Ja zostałem tam zniszczony na początku, ja przez trzy czwarte walki w ogóle mi nie było, nie?
O kurde. Konie.
Ależ to była walka.
Przyszedłem na twoje podwórko, skopałem, pomachałem i odszedłem.
No, a w ogóle nie wiem, czy widziałeś, ale tam była cała walka była na jedną gwiazdkę, jak mnie tak kopałeś, mimo że już trwała walka długo, nie? To była jedna gwiazdka i nagle, wiesz, nagle był mój powrót, taki comeback, dostałeś parę razy, parę razy cię wrzuciłem i nagle trzy i pół gwiazdki skoczyło od razu, wiesz, bo nagle wszyscy widzowie, wow, jaki rozpierdziel! Ona była tak tyrana, już prawie umarła, tu nagle comeback! No, to była dobra walka, to była dobra walka.
Moi drodzy, dziękujemy wam ślicznie. Chcecie jeszcze w przyszłości jakieś odcinki z tej gry? Nie ma problemu, dla nas to jest czysta przyjemność, ale wyszedł snajper i zobaczymy, czy ten duet ma szansę zaistnieć w snajperze czwórce.
Piszcie.
Zobaczymy. Na zasadach pewnego eksperymentu możemy się pobawić, myślę.
No zobaczymy. A ja dziękuję bardzo Rojo. Jak coś, to odcinek jutro u Roja będzie, więc wpadajcie też do niego.
Dzięki. Tak.
Koniecznie wybierzemy sobie nowe babeczki.
Też nas...
No i zobaczymy, co będzie. Trzymajcie się ciepło, papatki. Cześć!
Hej!